Pan Jezus mówi swoim uczniom, że daje im nowe przykazanie, żeby się miłowali. Gdyby tu postawić kropkę, to byśmy nic znowu nie zrozumieli. Bo my jak myślimy sobie o miłowaniu, o kochaniu się nawzajem, to my sobie tam podstawiamy różne rzeczy. O, ja cię tak kocham, jest mi z tobą tak dobrze, ja bym chciał cię mieć dla siebie, jak najwięcej czasu spędzać, mi ma być dobrze z tobą, ja mam mieć motyl. I rozumiecie, motyle w brzuchu, i rozumiecie. To jest miłość, którą człowiek sobie wymyślił. Piosenki o miłości bym ci śpiewał i tak dalej, i tak dalej. To jest często nasze rozumienie miłości, że mi ma być dobrze. Mi z tobą jest dobrze, wtedy cię kocham, o jak cię kocham. Tylko że Pan Jezus nie kończy zdania, żebyście się wzajemnie miłowali, kropka. Dalej mówi, tak jak ja was umiłowałem. Tak jak ja. To znaczy kochać. To znaczy przykazanie miłości, które zostawił Pan Jezus.